Nazywam się Nicolas Desjardins, twórca narzędzia INP-Fascia Tool. Chciałbym podziękować za zakup tego wspaniałego narzędzia. Wyjaśnię, jak prawidłowo go używać, ale najpierw trochę historii. Narzędzie to inspirowane jest tradycyjną gua sha używaną w Azji, obecnie popularną na całym świecie. Problem z konwencjonalną gua sha polega na tym, że jest bardzo gruba po obu stronach i nie jest zbyt ergonomiczna dla dłoni. Historia jego powstania jest dość zabawna, ponieważ tradycyjna gua sha spowodowała u mnie skurcze mięśni rąk, więc musiałam szorować dłonie gua sha, żeby je złagodzić. To było jak zażywanie trucizny i antytrucizny. Z pomocą zespołu inżynierów zaradziłem tej sytuacji, dzięki czemu był nie tylko bardziej ergonomiczny, ale także lżejszy i można go układać w stosy, a także nadawał się nie tylko do terapii manualnej typu gua sha, ale także do reedukacji sensorycznej skóra. Jego grubszą stronę wykorzystuje się do terapii typu gua sha, natomiast cienką i ścierną stronę wykorzystuje się do pielęgnacji skóry dłoni i stóp w celu rehabilitacji 4 z 5 receptorów czuciowych skóry, ale także do wspomagania reintegracji odruchy pierwotne, takie jak odruchy podeszwowe, Babińskiego i dłoniowe. Możemy nawet popracować nad odruchem ssania, a także nad płatem ciemieniowym, w którym znajduje się kora czuciowa. Ostrza narzędzia pomagają również stymulować limfę. Jedynymi rodzajami receptorów, które są wykluczone w rehabilitacji skóry za pomocą narzędzia INP-Fascia Tool, są chemoreceptory, które są receptorami chemicznymi. Mówiąc o chemii, użyte materiały są zatwierdzone przez FDA, a zatem są nietoksyczne. Twój doradca mógł nie pokazać Ci testów przed i po użyciu narzędzia INP-Fascia Tool, sprawdzających Twoją postawę, siłę i mobilność, ale istnieje kilka możliwych testów, które to potwierdzają. Na przykład stymulacja dużego palca u nogi przyczyni się do lepszego zgięcia bioder. Stymulacja pięty poprawi wyprost bioder, stymulacja zewnętrznej krawędzi stopy pomoże w odwiedzeniu biodra. Jeśli Twój doradca jest przeszkolony w zakresie metodologii Academia NeuEra, będzie w stanie pokazać Ci, że niektóre dezaktywowane mięśnie mogą natychmiastowo się reaktywować po rehabilitacji skóry stóp. Jeśli chodzi o postawę, skóra na stopie jest najważniejszą strukturą dla układu nerwowego, która przesyła do mózgu informacje o ułożeniu ciała względem podłoża, dzięki czemu może on podjąć decyzję 3 razy na sekundę, zmienić położenie użytkownika w osi pionowej, którą uzna za najbardziej stabilną z możliwych. Dystansuję. Wróćmy do podstaw. Jak korzystać z tego wspaniałego narzędzia? Wykonaj następujące kroki. Najpierw podskocz w miejscu na kilka sekund, aby powrócić do postawy neutralnej, bez udawania idealnej postawy. Po drugie, spokojnie i bez poruszania stopami spróbuj wyczuć kontakt tych stref wsparcia z podłożem, jedna po drugiej, lewa pięta, prawa pięta, lewa zewnętrzna krawędź, prawa krawędź zewnętrzna, lewy duży palec u nogi, prawy duży palec u nogi. Ważne jest, aby podczas tego ćwiczenia propriocepcji nie poruszać się, Aby nie wymusić pobudzenia receptorów, na przykład jeśli słabiej czujesz lewą piętę w porównaniu z prawą, załóż, że lewa pięta będzie szorować. Wyobraź sobie, że jesteś samochodem z 6 kołami. Czy uderzyłbyś w drogę z 3 przebiciami? Zasada jest praktycznie taka sama, jeśli chodzisz z 3 dysfunkcyjnymi punktami podparcia. Dlatego obszary wsparcia, których nie czujesz lub masz trudności z odczuwaniem, to te, które będziesz musiał stymulować za pomocą narzędzia INP-Fascia Tool każdego ranka przed założeniem skarpetek i każdego wieczoru po zdjęciu skarpetek. W końcu pewnego ranka będziesz w stanie poczuć wszystkie strefy wsparcia bez konieczności codziennego stymulowania ich za pomocą tego narzędzia. W dniu, w którym nadejdzie ten ważny moment, wyrób sobie nawyk skanowania informacji o stopach podczas wieczornego mycia zębów. Ja osobiście tak robię, żeby mieć pewność, że problemy nie wrócą. Kiedy punkt podparcia staje się znieczulony, przywołuję go do porządku za pomocą narzędzia INP-Fascia Tool. Polecam zaopatrzenie się w Q Technology, jeśli jeszcze jej nie masz, aby znormalizować inne ważne struktury postawy i nie tylko. Wizyta u posturologa NeuEra może przynieść Ci ogromne korzyści zarówno dla Twojego zdrowia, jak i wydajności. Dzięki temu skorygujesz priorytetowe dysfunkcje układu neuroposturalnego i przyspieszysz proces optymalizacji. Teraz w praktyce. Zeskrob zewnętrzną krawędź stopy pod stopą cienką krawędzią narzędzia, używając kąta zamkniętego. Rób to dość energicznie, ale nie powodując bólu. Pocieraj przez około 15 sekund. To obszar, który może łaskotać. Zeskrob piętę cienką krawędzią narzędzia, używając kąta zamkniętego. Celem jest zawsze wywołanie znaczącej stymulacji sensorycznej, ale bez bólu. Pocieraj przez około 15 sekund. Zeskrob duży palec u nogi i głowę pierwszej kości śródstopia w dwóch etapach cienką krawędzią narzędzia, używając kąta zamkniętego. Ten obszar może być bardzo drażliwy. Pocieraj przez około 15 sekund. To narzędzie jest dobre dla całej rodziny, więc życzę wszystkim szczęśliwej rehabilitacji.